Życie pełne ciepła. Dzień dobry Państwu, Wojciech Kurzyk, witam w kolejnym odcinku podcastu Życie pełne ciepła. Dziś moim i Państwa gościem jest pan Marcin Giełzak, który jest przedsiębiorcą i publicystą oraz prezesem firmy Devs First. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
Zawsze zaczynamy takim już sakramentalnym pytaniem. Czym dla pana jest ciepło? Z czym panu się to kojarzy?
Ja bym powiedział, że ciepło jest relacją, nawet w fizyce, to znaczy tam mamy tak, że są dwa obiekty i ten, który ma wyższą temperaturę, przekazuje energię temu, który ma niższą. Ale tak samo jest, powiedziałbym, w codziennym życiu i w życiu organizacji. To znaczy ciepło też jest relacją, jest relacją między ludźmi, chociaż powiedziano nam, że piekło to inni ludzie, <laughs> ale ja bym powiedział, że ciepło to inni ludzie. Mam tutaj na myśli każdą sytuację, w której ktoś komuś mówi dobra robota, albo razem damy radę, albo nie przejmuj się, zrobimy to jutro, usiądziemy razem, będzie dobrze. I jest dla mnie zadziwiającym, jak mało zachęty, jak mało dobrej woli ludziom potrzeba, żeby dali z siebie więcej, albo żeby dali z siebie maksimum. I w swojej pracy rekrutera, H R-owca, menedżera naprawdę spotkałem dużo ludzi, którzy mają trzydzieści czterdzieści lat i którzy nigdy nie usłyszeli dobra robota. Więc żyją trochę jak, jak w tym wierszu Tadeusza Różewicza, gdzie ludzie patrzą tak zimno, e, mówią głosami z blachy i rdzy i można się ogrzać tylko garnuszek, w którym jest gorąca kawa. W niejednej firmie, myślę, tak jest.
Czym się pan dokładnie zajmuje?
Ja bym powiedział, że uprawiam taką trójpolówkę, bo staram się dywersyfikować i żartuję z samego siebie już od lat, że ja mam nie tyle work-life balance, co work-work balance, czyli próbuję znaleźć czas przez siedem dni w tygodniu na wszystkie swoje zaangażowania. Ale fundamentalnie jestem prezesem firmy Devs First, która zajmuje się pozyskiwaniem programistów dla przedsiębiorstw od korporacji przez software house'y, firmy game deweloperskie. Każdy, kto potrzebuje utalentowanego dewelopera, może na nas liczyć. Jestem też, i to jest moja w ogóle pierwsza praca w życiu, publicystą, pisarzem. Napisałem kilka książek, publikuję między innymi w Rzeczpospolitej. No jestem też od zawsze zaangażowany społecznie. Mam jakąś żyłkę społecznikowską, która się wyraża między innymi w tym, że jestem w Fundacji Projekt Konsens, która zbiera ludzi z różnych stron podziału politycznego, ideologicznego, społecznego, tak żeby usiedli przy jednym stole i razem wypracowywali konkretne rozwiązania. I w Fundacji Ambitna Polska, z którą bardziej działamy w terenie. Jeden przykład, robiliśmy akcję Książka z Polski, czyli e, zasilaliśmy polskie szkoły w, na Ukrainie, w Mołdawii i w ogóle na wschodzie e, w polskie książki, bo jak się okazuje, dla nich kupić książkę polską, tak dla nas kupić amerykańską. Są bardzo drogie, a wydawnictwa często je oddawały za darmo. Więc to jest moja trójpolówka.
Jest pan ekspertem od rekrutacji. Czym dokładnie zajmuje się pana agencja?
Zajmuję się pozyskiwaniem programistów. Powiedziałbym z jednej strony w typowym agencyjnym formacie, to znaczy mamy człowieka, człowiek szuka pracy, mamy firmę, która szuka pracowników, kojarzymy jednych z drugimi. Natomiast staramy się e, oczywiście to e, unowocześniać i zmieniać, no bo nie weszliśmy na ten rynek po to, żeby być po prostu kolejną agencją, weszliśmy po to, żeby coś zmieniać i nie ukrywam, że dla mnie pierwotną przyczyną, dla której w ogóle wymyśliłem razem z moimi wspólnikami Devs First, była frustracja tym, jak wygląda w Polsce rynek agencyjny. Byliśmy zapatrzeni na to, jak się rekrutuje w Skandynawii, w Kalifornii. Chcieliśmy te najlepsze praktyki sprowadzać do nas. Więc to, co robimy inaczej, to po pierwsze, my odwracamy kolejność wykonywania działań. Normalnie agencja działa tak, że dostaje od klienta zlecenie, potrzeba nam programisty Java, rzuca rekruterów w pole, ci rekruterzy są na LinkedInie, e, wszędzie ich pełno, no i próbują wyrekrutować sobie tych, e, tych programistów. A my działamy tak, że najpierw jest człowiek. Rozmawiamy z nim, mówimy, dołącz do naszej społeczności. My nie mamy bazy, my mamy społeczność, żywą społeczność ludzi i rozmawiając z tymi ludźmi najpierw chcemy ustalić, czego oni tak naprawdę chcą. Czy on chce zarabiać więcej? Może chce się relokować i pracować w ciepłym kraju? Może chce być w Hiszpanii, w Portugalii, na Kanarach może chce pracować? E, może chce mieć przygodę i kodować w Japonii albo w Singapurze. E, może chce nie więcej zarabiać, ale zaangażować się w obszar, który będzie dla niego bardziej rozwojowy, na przykład now, nauczyć się zupełnie nowego języka. A może zależy mu na jakimś dobru społecznym, które wygeneruje swoim kodowaniem i chce pracować dla firmy, która wynajdzie nowy lek albo zrobi coś dobrego, jeżeli chodzi o przeciwdziałanie skutkom zmian klimatu. Musimy najpierw zmapować sobie jego potrzeby, jego kompetencje, wtedy mówimy, dobra, wszystko wiemy, wrócimy do ciebie z ofertą. Druga sprawa, my wyrośliśmy z pnia biznesów H R techowych, technologii w rekrutacji, więc w ten nowy biznes weszliśmy ze wszystkim, czego się nauczyliśmy wcześniej. Więc my od razu naszym członkom społeczności proponujemy, jeżeli jesteś z nami, masz dostęp do naszego programu poleceń rekrutacyjnych. Jeżeli jesteś z nami, masz dostęp do naszej platformy mentoringowej, gdzie skojarzymy cię z ludźmi, którzy być może pozwolą ci na nowo odnaleźć swoje dlaczego. Czyli ktoś może przyjść i powiedzieć, ja nie wiem, czego chcę. Dobrze, znajdziemy kogoś, kto wie. Ktoś może przyjść i powiedzieć, słuchajcie, pokazaliście mi tu bardzo fajną ofertę pracy w Szwajcarii, ale ja nie wiem, czy ta Szwajcaria jest dla mnie. Dobrze, damy ci kogoś, kto jest tam na miejscu i kto chętnie z tobą pogada i ustalimy, czy to jest dla ciebie najwłaściwszy kierunek. A czasami być może w ogóle dojdziemy do przekonania, że nie powinieneś zmieniać pracy, bo po prostu ta, w której jesteś, jest dla ciebie najodpowiedniejsza. Więc to jest to, co, co próbujemy robić, co rozwijamy. I mamy też taką filozofię, którą, którą przejęliśmy z Doliny Krzemowej, Move Fast and Break Things, to znaczy My nie mówimy sobie, to jest nasz model, to jest jedyny model i po prostu dopóki zarabiamy na tym pieniądze, nie chcemy nic zmieniać. My mamy open source'ową agencję, cały czas słuchamy naszej społeczności, cały czas zbieramy feedback, ludzie nam mówią, czego chcą i my się budujemy wokół ich potrzeb.
To zmieńmy trochę optykę i porozmawiajmy o tym, to agencja, a jakie są trendy? Co się dzieje w tej chwili w rekrutacji? Co to znaczy nowoczesna rekrutacja?
Zazwyczaj jak ktoś zadaje to pytanie, to jest taka wielka pokusa, żeby przenieść tą rozmowę na poziom technologii. Ludzie słyszą trendy, innowacje, no to myślą, co nowego w technologii, a moim zdaniem w H R-ze to jest pułapka. Pułapka, w którą bardzo wiele biznesów wpada, a już zwłaszcza ludzi, którzy piszą o H R-ze, dlatego, bo co roku, jak się patrzy na zestawienia, to w tych zestawieniach jest napisane, to jest ten rok, w którym technologia pożre pracę rekrutera. Rekruterzy będą zbędni. No i tylko wymienia się ta technologia, która pożre. Parę lat temu mówiono boty. Boty wezmą wszystko. Później mówiono aplikacje matchmakingowe. Tak jak ludzie korzystają z Tindera, tak będą korzystali z Tindera do rekrutacji. Teraz się mówi algorytmy, chat G T P i tak dalej. Zawsze jest coś, co ma już kompletnie przeorać oblicze tej branży, po czym to się po prostu nie dzieje. Jedyne, co się dzieje, to to, że rekruter ze swoją głową, sercem, doświadczeniem, wyczuciem dostaje lepsze narzędzia, które wspomagają jego pracę. Natomiast jak firmy szukają ludzi, to proszę zobaczyć, to są bardzo tradycyjne metody. Job board, czyli tablica ogłoszeniowa z ofertami pracy. Praca agencyjna, rekruterzy, którzy są na miejscu w firmie, czyli tak zwani rekruterzy in-house'owi, rekrutacja wewnętrzna, czyli może ktoś, kogo już mamy, tylko menedżer musi mieć oko i go pchnąć we właściwym kierunku, i polecenia rekrutacyjne. To są tak naprawdę najefektywniejsze metody i zresztą dopiero co się ukazał w ostatnich dniach taki wielki raport zrobiony przez B C G i The Network, czyli największą sieć firm zajmujących się rekrutacją na świecie. Przebadali sto tysięcy ludzi i wnioski z tego raportu są uderzające. To znaczy każdy z tych trendów, na które się wskazuje, jest odrzucany przez samych kandydatów. Czyli na przykład, bardzo często się teraz mówi, czterdzieści godzin w tygodniu to jest kompletnie martwe, nikt już tak nie chce. Ludzie teraz chcą pracować tylko zdalnie albo chcą być nomadami i mieszkać na Sycylii, a pracować w Polsce. Ludzie teraz chcą gig economy, chcą pracować w siedmiu pracach naraz, w jednej w poniedziałek, drugiej we wtorek, o ósmej być w jednej pracy, ale o dwunastej się przelogować do drugiej. No to już z, z tych badań wynika, że to dotyczy mniej niż piętnastu procent ludzi. Analogicznie jest na przykład jeśli chodzi o rekrutację przez bota. E, mniej niż dwadzieścia procent ludzi mówi, że czuje się swobodnie z tym, żeby rozmawiać o swojej <laughs> przyszłości, o kluczowej decyzji w życiu. Oprócz małżeństwa, dziecka i tak dalej, praca jest kluczową decyzją. I chciałbym porozmawiać z człowiekiem, który też we mnie widzi człowieka, a nie z botem, ani nie chcę też wypełniać formularzy, którymi wycenią, że ja w dziewięćdziesięciu dwóch procentach odpowiadam temu, co potrzeba, żeby to stanowisko było dla mnie odpowiednie. E, dlatego, bo człowiek musi porozmawiać z człowiekiem i musimy poczuć to. E, więc Jeżeli chodzi o, o już teraz odpowiadając pozytywnie o trendy, według mnie na pewno zmagamy się teraz, jako na pewno pracodawcy się teraz zmagają, a my się zmagamy jako rekruterzy z tym, że wzrastają oczekiwania kandydatów. I to już jest ulica jednokierunkowa, to się, to się nie cofnie. I nie chodzi tutaj o zmitologizowany rynek pracownika, bo to nie jest takie proste. Nie ma jednego rynku pracy dla programisty w randze seniora znającego rzadki język i dla pracownika supermarketu. Tak? To są, nie ma jednego rynku pracy dla Warszawy i dla Poddębic. Natomiast to, co jest, no to jest pewien generalny trend. Teraz, kiedy człowiek przychodzi do pracy, a sam to wiem, bo świeżo co rekrutowałem rekruterów, programistów i tak dalej do swojej nowej firmy, to on nie przychodzi na egzamin. Teraz on mi zaimponuje, ja mu będę zadawał pytania, on siedząc, prawda, z rękami tak równo ułożonymi na stole, odpowie mi na pytania, zda egzamin i będzie zatrudniony. Przychodzi partner, żeby porozmawiać z partnerem. Chcemy coś zrobić razem, on mówi o swoich oczekiwaniach, mówi o tym, gdzie są jakieś jego czerwone linie, które są nie do przekroczenia. Jeżeli mi to odpowiada, to możemy rozmawiać dalej, a jeżeli nie, to nie. Analogicznie jest z pracą zdalną. To już nie jest jakiś szczególny benefit, przywilej, to, to jest absolutna norma. Natomiast no, mądre organizacje oczywiście ogrywają to na swoją korzyść, bo mówią, jeżeli naszą siedzibą jest Łódź, mogliśmy zatrudniać tylko ludzi z Łodzi i okolic. Teraz ja mogę mieć świetnego rekrutera z Gdańska. Mogę mieć świetnego programistę z Wrocławia. Więc ta moneta ma, ma dwie strony. Na pewno dochodzą nowe narzędzia, na przykład kiedyś byśmy sobie nie wyobrażali, że firmy będą rekrutować na TikToku, a robią to i TikTok już nawet stworzył taką funkcję TikTok Resumes, w, która wygląda tak, że firma siebie reklamuje, a człowiek wysyła C V w formie wideo, opowiada trochę o sobie. On nie jest kawałkiem papieru, on jest osobą, która ma jakiś vibe, ma, ma osobowość i filmik to odda w sposób, w jaki C V tego nie oddaje. Nie sądzilibyśmy, że chat G P T będzie się przydawał w rekrutacji. Rok temu kto by na to wpadł. A teraz tak jest, że człowiek ma zrekrutować na przykład programistę, który gdzieś tam w jakichś bazach danych robi bardzo złożone rzeczy i nie ma w tej mierze fachowej wiedzy, więc zaczyna od tego, że wpisuje do czata G P T, jakie pięć pytań mam zadać na rozmowie rekrutacyjnej, żeby przetestować kwalifikacje takiego kandydata i oczywiście czat na to bez problemu odpowiada. Podobnie jest z taką zdolnością wyszukiwania kandydata. Szukamy kogoś, kto zna rzadki język programowania i na przykład widzimy na platformach typu, typu GitLab, że Napisał już aplikację. Jakąś malutką aplikacyjkę, która coś tam optymalizuje, ale jest pasjonatem, zrobił to po godzinach. Piszemy do niego i mówimy, może chciałbyś to robić full time. E, analogicznie e, trudne zagadnienia i niszowe, prace dyplomowe, które są w bazie polskiej nauki. O, widzimy, że zajmowałeś się, zajmowałeś się tym naukowo, może chciałbyś się tym pozajmować u nas, e, czy, czy meetupy, więc powiedziałbym, że tutaj mamy takie zjawisko, że, że rekruter staje się handlowcem. To znaczy, ja też wierzę w filozofię rekrutera end-to-end. To znaczy nie uważam, że rekruter jest od kandydata, a jakiś account manager jest od klienta. Według mnie to jest, to jest błąd. Rekruter powinien być w całym procesie, ponieważ on tego kandydata znalazł, on go poznał, on z nim wszystko wynegocjował, więc on najlepiej go wybroni przed klientem. Czyli musi być podwójnym handlowcem. Musi klientowi sprzedać ofertę, e, e, klientowi, któremu najmie kandydat, sprzedać ofertę, że to jest dobra dla ciebie praca i się zdecyduj, a klientowi, któremu najmie pracodawca, <laughs> musi sprzedać kandydata.
To dokonaliśmy przeglądu trendów i teraz no, moje pytanie nasuwa się dosyć naturalnie. Jak się w tym orientować? Jak się w tym nie pogubić? Skąd brać najnowszą wiedzę dotyczącą procesów rekrutacji?
Miałem niedawno taką rozmowę z osobą, która, która napisała całkiem dobrze sprzedające się książki w obszarze H R-u i, i zadałem to samo pytanie, że skąd bierzesz wiedzę? No i ta osoba wyrecytowała mi w zasadzie wszystko to, co jest ogólnodostępne w internecie i co nie trudno znaleźć. No i kiedy jakoś tak nieśmiało zwróciłem na to uwagę, to, to usłyszałem odpowiedź, no tak, bo ja kompiluję, za to mi płacą, za po prostu <laughs> znalezienie tego, co istotne i skompilowania. Natomiast gdyby ktoś chciał iść do źródła, to moim zdaniem trzeba go szukać tak trochę podprogowo. To znaczy, z czego korzystają ludzie, którzy mają dużą wiedzę? Korzystają z tego, co teraz jest najmodniejsze, czyli Substack i newslettery, w tym płatne newslettery. Mamy teraz rewolucję, jeżeli chodzi o tego rodzaju treści tworzone przez specjalistów i ci specjaliści już ich nie wrzucają za darmo, no tylko trzeba mieć, trzeba coś tam na Substacku zapłacić, trzeba, czy trzeba za taki newsletter zapłacić. No i żeby nie być gołosłownym, mogę dać od razu dwie tak zwane polecajki. Jeżeli chodzi o polskie źródła, bardzo dobrego newslettera prowadzi Jacek Krajewski, który jest świetnym przeglądem tego, co nowego, co się dzieje i jak być tak in the know, jeżeli chodzi o H R i, i, i nie mieć poczucia, że rzeczy się dzieją, a o nich nigdy nie słyszałem. No i dla równowagi, żeby dać jeden globalny, jeden z kolei teraz na Substacku, jest taka, taka platforma, która się nazywa Recruiting Brain Food. To jest kompilacja zarówno newsletterów, podcastów, film, vlogów, która, powiedziałbym tak, podchodzi z wysokiego C i z takiego dużego, z takiego wysokiego menedżerskiego punktu widzenia na H R, czyli nie odpowiada na bardzo techniczne pytania, no to jak mam znaleźć kandydata, tylko jak w ogóle to wszystko uporządkować, jak nadać ton, jak patrząc z lotu ptaka dobrze rekrutować, ale też na przykład jak dobrze zadbać o retencję pracowników, bo to jest wielkie zagadnienie, tak? To znaczy publicystycznie ponarzekamy sobie na, na quiet quitting albo na, albo na great resignation, a nie publicystycznie, tylko menedżersko. Zabierzemy się za zagadnienie od dokładnie odwrotnej strony. Jak stworzyć strategię proretencyjną w firmie?
Czy to wszystko, o czym pan tutaj mówi, to jest tylko oferta dla pracowników korporacji biurowych, czy to może z takich rozwiązań nowoczesnych mogą skorzystać firmy, które na przykład szukają pracowników na budowę?
To jest zagadnienie, które tutaj czuję się po części pionierem, dlatego, bo w, w pierwszym biznesie H R-owym, który zakładałem, czyli w ShareHire, firmie, która zajmowała się programami poleceń rekrutacyjnych scyfryzowanymi, zautomatyzowanymi w oparciu o wysublimowane rozwiązania technologiczne. Zazwyczaj właśnie klienci mówili, no my rozumiemy, że to działa w bankach, my rozumiemy, że to działa w firmach technologicznych czy konsultingowych, no ale wie pan, no ja tu po prostu potrzebuję ludzi na budowę, czy potrzebuję ludzi do sklepu. Na co my odpowiadaliśmy, no i znakomicie, ponieważ ci z naszych klientów, którzy wyróżniają się swoimi osiągami, zarówno pod kątem pozyskanych C V, zatrudnionych kandydatów, satysfakcji z tego programu i tak dalej, dokładnie są w tym obszarze blue collarowym i nawet kojarzę, jak rozmawiałem z międzynarodowymi konkurentami, z firmami robiącymi podobne rzeczy w Stanach czy w Niemczech, no to oni mówili, że jeśli mamy jedną rzecz, która nas wyróżnia, to to, że dowiedliśmy tej tezy, że dla blue collarów też to jest. No i od razu mogę to zobrazować przykładami. Padło pytanie o budowę. Mieliśmy takiego klienta, który właśnie zdecydował się z nami robić program poleceń rekrutacyjnych. No i po pierwsze, natychmiast wyszła jedna rzecz. Jeżeli rozmawiamy o ludziach, którzy są bardzo majętni, pracują w wielkich firmach konsultingowych czy I T, to fakt, że dostaną nagrodę za polecenie, jest dla nich niejako drugorzędny. Oni i tak zarabiają bardzo dobre pieniądze, no a ile firma im może dać tej nagrody? Natomiast jeżeli to są ludzie, którzy zarabiają mniej, no to nagle dostać tysiąc złotych nagrody, dwa tysiące i tak dalej, to się robią duże pieniądze, a przecież nie trzeba polecić jednego człowieka, można polecić tych ludzi szereg i odebrać e, tych nagród wiele, e, a jak ktoś jest takim efektywnym polecającym, no to w pewnym momencie rzekłbym, że nawet on się do tego dochodu dodatkowego przyzwyczaja i już musi polecać dalej. Druga rzecz, pracujemy na budowie i teraz na czym mi zależy? No na tym, żebym ja pracował z ludźmi, których znam, którym ufam, żeby nic mi nie spadło na głowę, żebym ja rozumiał, że to jest solidna ekipa. W jaki sposób mogę tego dopilnować najlepiej? Sprowadzając samemu ludzi, którzy wiem, że są sprawdzeni.
I kolejna sprawa, mylimy się bardzo, jeśli uważamy, że to nie jest, to nie są grupy ludzi, na przykład pracownicy manualni, którzy są dobrze skomunikowani ze sobą i którzy na przykład, którym obcy jest Facebook albo którym obce jest w ogóle media społecznościowe, jest dokładnie odwrotnie. Sam w firmie, o której mówiłem, miałem taki przypadek, że jeden pracownik z Ukrainy doprowadził do pozyskania jedenastu kolejnych. Czyli on po prostu polecając swoich znajomych yy, i będąc w stanie ich przekonać, no bo teraz jak taka osoba z Ukrainy szuka pracy w Polsce? No nie zna tych marek. Może polegać na jednym, na rekomendacji osoby, której ufa. Czyli on jeszcze im robi employer branding, on jeszcze im robi marketing rekrutacji, on jest naprawdę wart pieniędzy, które dostaje za tą nagrodę. No i w ten sposób wyrekrutował im naprawdę dużo osób. Headhunter, który by jedenaście osób w szybkim tempie zrekrutował, to by był na wagę złota dla firmy, a tutaj człowiek to zrobił po godzinach.
Pana firma Devs First rekrutuje programistów. A dlaczego nie lekarzy czy prawników? Co was poprowadziło w te rejony?
To jest bardzo dobre pytanie, natomiast odpowiedź na nie przywodzi mi niedawno rozmowa z moim kolegą, który ma, który ma dwóch synów w wieku licealnym i tak się złożyło, że jeden syn jest na, w klasie biochem- biochemicznej, drugi syn z kolei lubi historię, W O S i tak dalej, no więc oni tak jakoś naturalnie podjęli decyzję, że chyba po maturze chcieliby odpowiednio pójść na medycynę i na prawo. No i ich ojciec zatroskany mówi: słuchajcie, yy, oczywiście zrobicie jak uważacie, ale moim zdaniem to nie jest optymalny kierunek, dlatego, bo to są tego typu zawody, które będą powoli zanikać, będzie to zastępowała sztuczna inteligencja, no po co będzie radca prawny, jak sztuczna inteligencja sprawdzi przepis, zinterpretuje, sprawdzi wszystkie wy-, wyroki Sądu Najwyższego, Naczelnego Sądu Administracyjnego i tak dalej, do prostej diagnostyki i tak dalej, no to też będzie raczej wykorzystywana maszyna niż człowiek. Zwróćcie się raczej w kierunkach przyszłościowych, więc według mnie to jest pierwszy raz od czasów chyba starożytnych, od, <laughs> kiedy, kiedy zawody prawnika i lekarza brzmią jako te nieprzyszłościowe. I dokładnie to samo doświadczyłem, kiedy pytałem kandydatów do pracy w Devs First, dlaczego wysłaliście aplikację do nas? Dlaczego chcecie rekrutować właśnie programistów? I ich odpowiedź była taka, no bo to jest creme de la creme rekrutacji. To są najtrudniejsze rekrutacje, to są najbardziej wymagające procesy, ale i najbardziej prestiżowe, ale i najbardziej dochodowe, ale i dające największą możliwość kreatywności w pozyskiwaniu tego człowieka. No a nikt nie chce po prostu siedzieć osiem godzin, dzwonić albo siedzieć na LinkedInie, tylko chce podejść do tego jak do swego rodzaju łamigłówki. No co ja mam zrobić, żeby ten człowiek chciał tutaj przyjść, albo jak mam go znaleźć? Więc jest to po prostu w rekrutacji w tym momencie najciekawsza praca, jaką można wykonywać, a bonus jest taki, że jest to praca naprawdę dochodowa, no bo w tej chwili stawki, na które można liczyć za, za pozyskiwanie deweloperów, przy świadomości tego, że brakuje ich na rynku, przy świadomości tego, że jest to grupa szczególnie hołubiona, są zachęcające.
Zapytałem pana, czym się pan dzisiaj zajmuje. To teraz pójdźmy dalej. Co będzie za rok, za pięć, za dziesięć lat? W którym kierunku pójdą te trendy?
To, co sobie wyobrażam i to, czego bym chciał, to to, żebyśmy my i firmy podobne do naszej przyczyniły się do demokratyzacji kodowania. Kodowanie się stopniowo demokratyzuje coraz bardziej. Na początku to było, to było przedsięwzięcie dla no niemalże mężczyzn w kitlach zamkniętych w laboratoriach. Komputer był wielkości e, małego domu, e, albo przynajmniej szopy i co za tym szło, była to kompletnie ezoteryczna wiedza. Później to się zmieniło, pojawiały, pojawiały się kolejne rewolucje, na przykład język Python był taką rewolucją, który już miał taką ambicję demokratyzacji. Uważam, że to pójdzie dużo dalej, to znaczy będziemy mieli coraz więcej programistów no i low kodowych i będziemy mieli ludzi, których się zaczyna powoli nazywać prompt engineers, czyli inżynierami od, od zapytań, inżynierami, którzy rozmawiają ze sztuczną inteligencją i mają na tyle rozwinięte zdolności komunikacyjne, nie matematyczne, nie technologiczne, żeby wytłumaczyć tej maszynie, jaki ja chcę dostać efekt końcowy. Kto próbował, bawiąc się na przykład systemami typu Midjourney, wygenerować sobie grafikę, to wie, jak się rozmawia z tą maszyną i jak ten proces przebiega. I, I uważam, że jeżeli by stworzyć do tego odpowiednie narzędzia, odpowiednie procesy uczenia ludzi, to naprawdę dojdziemy do sytuacji, w której my wszyscy będziemy kodować, będziemy się uczyć programowania tak, jak się uczy języków obcych, że każdy jakoś tam mówi po angielsku, no to każdy będzie jakoś tam kodował. I tylko na szczycie zostanie, zostanie taka grupa analityków, inżynierów naprawdę wyspecjalizowanych, top ekspertów. Natomiast tak to to kodować będzie mniej więcej każdy, więc ja bym chciał mieć kiedyś taki Devs First Academy, gdzie będziemy po prostu to, to, to zadanie demokratyzacyjne realizować. I bardzo też bym chciał w czasach, kiedy e, mamy coraz więcej ludzi, którzy pracują zdalnie, mamy ludzi, którzy pracują zdalnie e, ponad granicami. Sam mam kolegów, którzy mi opowiadają o tym, że oni nigdy nie widzieli swoich współpracowników. Oni są w Warszawie, pół ekipy jest w Nowym Jorku, drugie pół ekipy jest w New Delhi i tu nie ma żadnej możliwości nawiązania normalnych ludzkich relacji. No więc ja uważam, że te relacje będzie się nawiązywać, ale niekoniecznie tyle w miejscu pracy rozumianym jako firma, tylko w miejscu pracy rozumianym jako przestrzeń, którą stworzymy. Ja bym chciał stworzyć takie, takie devs houses w kolejnych miastach, gdzie ludzie będą przychodzili dlatego, że mogą popracować w ciszy, spokoju, mają fajny cowork, ale też dlatego, że jest to przestrzeń, która ich inspiruje, gdzie będą wydarzenia, meetupy, szkolenia i tam będą ich koledzy i koleżanki z pracy.
Mam wrażenie, że weszliśmy głęboko w temat rekrutacji. Bardzo dziękuję, panie, panie Marcinie, że zechciał pan być naszym przewodnikiem. Dziękuję państwu za wysłuchanie tej rozmowy i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Życie pełne ciepła. Dziękuję panu serdecznie.
Bardzo dziękuję.
Do widzenia. Życie pełne ciepła.